Cześć wszystkim, ja jestem Monika Maszkiewicz i witam Was w kolejnym odcinku Trend Challenge. Niedawno odbyła się konferencja ramówkowa Telewizji Polskiej. Stacja najwyraźniej stawia ostatnio na młodych, znanych i lubianych, bowiem na wydarzeniu pojawiło się sporo influencerów. Sylwia Przybysz, Jaś Dąbrowski, Dawid Kwiatkowski i Viki Gabor. To ich outfity bierzemy dziś pod lupę. Zaczynamy! Ciąża Sylwii Przybysz jest już naprawdę zaawansowana. Na evencie wokalistka zaprezentowała się więc z pokaźnym brzuszkiem, który podkreśliła dopasowaną kreacją. Warto jednak zwrócić tu uwagę nie tylko na obcisły fason, ale także na zgodne z trendami bufiaste rękawy oraz cekinowy materiał. W porze okołokarnawałowej wszelkiego rodzaju świecidełka zawsze wracają do łask. Do wyrazistej sukienki Sylwia dobrała wysokie za kolano kozaki. Odważnie, ale i efektownie. A skoro jesteśmy przy Sylwii, muszę wspomnieć o Jasiu. W modnym półgolfie, wzorzystej bomberce i klasycznych chinosach prezentował się także bardzo korzystnie. Dla nich obojga dziś 5 gwiazdek plotka. W poprzednim odcinku zapowiadałam już, że na czasie, zarówno w przypadku dziewczyn, jak i chłopców, są duże, ciężkie, przypominające glany buty. Dawid Kwiatkowski udowodnił, że nosimy je nie tylko do luźnych, casualowych stylizacji, ale sprawdzą się one nawet w eleganckich wersjach. Na czerwony dywan dobrał do nich garnitur. Warto wspomnieć, że marynarka Dawida jest dwurzędowa, co wpływa oczywiście na plus całej stylizacji. W oczy rzuca się także solidny łańcuch w okolicy spodni i to on w tym przypadku jest wisienką na torcie, która dodaje outfitowi rockowego charakteru. Ja jestem absolutnie na tak, dla Dawida także 5 gwiazdek plotka. Na koniec prawdziwy majstersztyk tego odcinka, Viki Gabor. Ta dziewczyna naprawdę ma to coś. Mimo że skończyła dopiero 12 lat, już wypracowała swój własny, unikatowy styl. Zauważcie, że przeważnie widujemy ją w oversize'owych garniturach w różnych kolorach. Taki fason jest w trendach, a jednocześnie sposób noszenia go przez Viki sprawił, że ten element garderoby stał się dla niej naprawdę charakterystyczny. Na ramówce TVP pojawiła się jednak w nieco odmiennym wydaniu. Na zielony garnitur nałożyła wielki, plastikowy, zielony płaszcz. Dzięki bazie zachowała swój styl, a dzięki płaszczowi jest jeszcze bardziej w trendach. Kto pilnie ogląda wszystkie odcinki, wie, że o przezroczystościach mówiłam nieraz. Do tego ciężkie białe buty, ocena to zatem proforma. Oczywiście 5 gwiazdek plotka. Dziś to już wszystko. Jak zwykle przypomnę tylko, byście koniecznie zajrzeli do opisu pod filmem. Tam znajdziecie oczywiście podobne ubrania i dodatki, które pomogą Wam stworzyć wystrzałowe outfity. W komentarzach natomiast dajcie znać, czyja stylizacja jest Waszym zdaniem najlepsza. Dzięki za uwagę, do zobaczenia za tydzień.